Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku lwa. Rozkład na wrzesień 2022 roku. Ja mam na imię Wiktoria. Witam wszystkie nowe osoby na kanale. 5 lat spotykam się już z Państwem i zapraszam do kontaktu bezpośredniego ze mną za pośrednictwem maila, który jest podany w opisie filmu. Jeżeli właśnie macie Państwo takie dylematy, gdzie nie wystarcza tylko kierowanie się własnym doświadczeniem, racjonalnymi przesłankami, a potrzeba czegoś więcej. Lew, wrzesień 2022. O, proszę bardzo. Karta diabełka. Karta kochanków. I królowa mieczy. Słuchajcie, pokazana jest tutaj kobieta, która ma władzę. I kobieta, która ma władzę. I pierwsze takie najprostsze skojarzenie to mam takie, że lew może chcieć, może wdepnął już lew w jakieś tam sytuacje dziwne, romansowe i teraz ta kobieta, która ma władzę, ona uważa, że rozdaje karty, więc ciężko może chcieć wkręcić lwa w jakieś dziwne, dziwne sytuacje albo coś naobiecywać, a potem, no, czy ta osoba spełni tę obietnicę, tak?
Mogą to być, moi drodzy, teraz tak troszkę doprecyzuję, mogą być sytuacje w pracy, gdzie kobieta mająca władzę będzie decydować na wasz temat. I coś takiego, ta karta diabła, jak patrzę, jak ten diabeł blokuje wyjście tym ludziom grzejącym się przy tym ognisku z tej zatoki. I teraz tak, no im jest dobrze przy tym ognisku, prawda? Czują się, mają towarzystwo, jest fajnie, ciepło. No ale ile można tak stać i się grzać, nie? Powtarzanie ciągle tego samego jest nudne. No, być może oni chcieliby wypłynąć z tej zatoki na szersze wody, a ten diabeł, on kusi, no gdzie, nie idź, no tu masz ogień, tu masz ciepło, tu masz towarzystwo, zostań, tak? Zostań, obiecuję ci złote góry, tylko nie chodź gdzieś, nie staraj się, dalej, wyżej, mocniej. Co mi jeszcze do głowy przychodzi? Mogą tu się pojawić przynajmniej dla niektórych lwów, no bo oczywiście nie dla wszystkich, stare, ciągnące się sprawy sądowe. Mogą się we wrześniu pojawić jakieś wiadomości na ten temat. Propozycja rozmów, dogadania się, propozycja wybieraj, tak? Chcesz to czy to? Albo tego lub tamtą, jeśli mówimy o uczuciach. Karta diabła może mówić o dużych pieniądzach, słuchajcie. <clears throat> No i oby te pieniądze jakby były na Waszą korzyść, a nie odwrotnie, prawda? Zobaczmy, co dalej. Wyzwanie dla lwów. To mag. Piękna karta. Twórz. Twórz. Nie daj się zamknąć w klatce ograniczeń.
Co będzie pomagać? Proszę bardzo, As Pentakli. Tutaj wiele lwów, jeśli chce zmieniać pracę, to albo będzie aplikować, pisze to z CV, pisze, pisze, pisze i jest szansa, że we wrześniu po napisaniu nowego CV, bo stworzeniu nowego CV, może to jest słowo klucz, bo jeśli do tej pory wysyłasz i nie masz odzewu, to może błąd leży w CV, więc popraw CV, tak? Siądź, napisz, pisz tam, dziubdziaj, dziubdziaj, wypisz wszystko to, co trzeba. Ok. Podstawa. Rydwan. Rydwan, czyli mocno ruszamy do przodu. Tworzymy. Proszę bardzo. Czwórka buław. Piękna karta. Mówi o drodze do celu. To macie w głowie. Macie w głowie drogę na szczyt. Wspinanie się, osiągnięcie tego swojego stanu stabilizacji, zadowolenia. Do tego będziecie dążyć. I z kartą Rydwan u podstawy to może się stać szybciej, aniżeli przewidujecie. Dziesiątka kielichów, czyli takie, powiedziałabym, stan takiego błogostanu może, w którym żył sobie lew, odchodzi do przeszłości. A i trzeba tu będzie, tak, drogie lwy, zacząć coś tworzyć, robić, pisać, kombinować, mówić. Proszę bardzo, co my tu mamy? Szóstkę mieczy. Piękna karta. Mocno do przodu. To jest pokonanie trudności. Ja już w tych kartach widzę, że jeżeli lew chce pokonać swoje trudności, wyjść z takiego stanu, z błogostanu, no w dziesiątce kielichów, no to tak jest stabilizacja taka, tak mi dobrze było i w tym momencie już było, a teraz z tego, co było, muszę przejść do tego, co będzie. A często bywa tak, że taka stabilizacja emocjonalna, obojętnie na jakim poziomie, czyli lepszy jakby znany wróg, aniżeli nowy, lepsze miejsce to, w którym jestem, aniżeli nowe, prawda? To się człowiek przyzwyczaja do jakiegoś stanu, a tu karty pokazują, że no może staraliście sobie, drogie lwy, wytłumaczyć sobie, że to, co jest, jest dla Was dobre, mimo że nie było. Więc szkoda byłoby nie wykorzystać opcji energii asa denarów który oferuje dobra materialne, które to, jak tu mamy reakcję łańcuchową, doprowadzają do polepszenia Waszej sytuacji w połowie miesiąca. Czyli ten szczyt, który chcecie osiągnąć, tak? Droga do celu. Przede wszystkim mogą się tu pojawić również jakieś wspierające osoby, jakiś taki lider, tak? Ktoś, kto mówi, słuchaj, tędy idź, na przykład nowa praca, idź tym korytarzem w lewo, potem skręć w prawo, bo tam, nie wiem, będzie Twój gabinet, tak? Na przykład. Albo procedura jest nowa, taka i taka, czyli taka osoba wprowadzająca. Jeśli chodzi o pracę. Jeśli chodzi o związki, to ja bym powiedziała, że jeśli chodzi o związki, to cel jest na wyciągnięcie ręki i to wartościowy cel, bo w denarach, jeśli mówimy o związkach, to są to związki oparte na solidnych podstawach. Mamy gdzie mieszkać, mamy za co żyć. A może nie jest to jakieś top zauroczenie, nie, motyle w brzuchu, ale lew zwraca uwagę na wartość drugiego człowieka. Nie tylko na urodę, ale czy jest to osoba wartościowa, czy jest to osoba stabilna, a nie postrzelona, prawda? I to tu w szóstce mieczy jak najbardziej daje się ruszyć w przód. I to szybko. Wy w tym miesiącu, wasze nastawienie, siódemka buław. Siódemka buław. Ja mam skarb, prawda? No nie wiem, to w postaci, to akurat na tej karcie, a w postaci jakiegoś diamentu, tak krótko mówiąc, coś błyszczy. To jest postać energii, ja mam energię też. Ja mam coś wartościowego. Słuchajcie, i cały tłum ludzi, którzy chcą Wam to coś wartościowego odebrać. A Wy sobie na to nie pozwalacie. I to szybko tutaj trzeba będzie reagować, moi drodzy. Może być też tak, że ubiegając się gdzieś tam w sprawie pracy, na Wasze stanowisko jest kilku kandydatów, więc nie pozwólcie sobie tego odebrać. Proszę bardzo. Mówiłam w przełożeniu o kobiecie, która ma władzę. Tu akurat pojawił się cesarz, czyli mężczyzna. No ale jest to czytanie ogólne, więc cesarzem, czyli szefem szefów, głównodowodzącym może być kobieta, mężczyzna.
I ja bym powiedziała, że to jest ktoś, kto będzie oczekiwać od lwa, no właśnie, takiego powiedzenia dziękuję, uznania autorytetu. Niekoniecznie lew będzie czuć się z tym komfortowo, prawda? Proszę bardzo. Kartę sprawiedliwości. Przepraszam, sądu ostatecznego macie tutaj. I as mieczy. As mieczy, czyli jak unikać konfliktów? Po pierwsze, as mieczy. Teraz mi tutaj przychodzi do głowy ta postać taka skłoniona przed tym cesarzem. Być może właśnie taki pokłon, uznanie czyjegoś autorytetu, po pierwsze, zażegna konflikt, to jest raz. Po drugie, umożliwi Wam, wiecie, czasami trzeba tak po prostu, a dobrze, przemilczę, tak? Przemilczę, przemilczę, ale w momencie, kiedy przemilczę, to wychodzi to na dobre dla lwa. Wynikiem as mieczy nowy projekt, nowe możliwości, uniknięcie konfliktów, zażegnanie konfliktów. No tak. Tylko teraz jak obronić ten swój skarb, gdzie mamy tutaj tyle, a może taka jest rada, słuchajcie, bo wy jesteście w siódemce buław, tak? Czyli bronię, jestem asertywny, asertywna, mam coś i tego bronię. A jak to można zrobić? Poddając się czyjejś władzy, czyli być może trzeba będzie sobie dobrać do współpracy osobę, która ma władzę, tak? Która rządzi. Rozeznać, kto rządzi i trzymać z tą osobą. I dzięki temu obronicie to, co wasze, nie wchodząc w jakieś bezpośrednie konflikty, gdyż za wami będzie stał ktoś silniejszy. Będziecie mieć poparcie tego, kto rządzi lub osoby silniejszej. I wtedy na taką osobę nie ma mocnych, co za tym idzie, uznając autorytet tejże właśnie osoby, to taki jak, nie wiem, hołd, uznając autorytet, mówiąc po naszemu, tej osoby, jednocześnie zapewniacie sobie Bezpieczeństwo to jest raz. Lepsze czasy to dwa. Mówiłam też tu przy okazji tej czwórki buław o tym, że potrzebny jest przewodnik. Ktoś to wskaże, idź lewo, na prawo, w górę, w dół. Ktoś to pokaże drogę. Zrób tak, zrób tak. Idź z tą osobą czy z tamtą. Zatem tym przewodnikiem może być ktoś, kto ma władzę, ktoś, kto jest szefem szefów, no ktoś, kto jest spod znaku barana, na przykład. Może tak być. Więc jeżeli baran jest w Waszym otoczeniu, to jest osoba, której warto posłuchać. A przede wszystkim, drogie lwy, działajcie w miarę szybko. Macie dwa asy, czyli to nowe zaczyna się. Uważam, nie bójcie się. Przede wszystkim nie bójcie się, bo to jest karta, czego się lękacie, na co macie ochotę. Jest tu karta sądu ostatecznego. Boicie się, żeby ktoś Was źle nie osądził lub nie posądził. Boicie się, że może na to nie zasługujecie. Ależ owszem, że zasługujecie, drogie lwy. Tak, zasługujecie na wszystkie nowe możliwości i opcje, które niesie ze sobą zarówno as denarów w sferze finansowej, jak i as mieczy w sferze intelektualnej. Zasługujecie na to wszystko. Zasługujecie na tę tęczę, która przed Wami. I nie bójcie się cudzych osądów lub kto Was o co posądzi. Jeżeli będziecie mieć sprzymierzeńców w osobach, które mogą, które mają władzę, dacie sobie radę. I tego się trzymajcie.